Siemka, ja jestem Judy i zapraszam was do kolejnego już odcinka z serii Let's Play Lion King. Dzisiejsza misja nosi nazwę Simba's Destiny, czyli przeznaczenie Simby. Jak już wspominałem w ostatnim odcinku, widzicie już dużego Simbę, który jest w stanie, o tak, ma w ogóle inny ryk. Wow, teraz to ten ryk może przestraszyć, przyznacie. O, jeszcze umie takie coś, o, tak, na dwóch łapach i jazda. Tu już będą trudniejsi przeciwnicy. Misje są, myślę, że trudniejsze, pomimo tego, że Hakuna Matata naprawdę była trudną misją, ale zobaczymy, jak to będzie. Lecimy. O, widzicie, tu już są jakiś gepard. Myślę, że jego da się ominąć. O, tak właśnie. Nie muszę z nim walczyć wcale. Żeby przejść przez takie pnącza, trzeba je wcześniej zniszczyć. Wow, widzicie, że ojojoj, może i duży ten nasz Simba. Oj, co jest? Ta małpa mnie uderzyła. Widzieliście chyba. Te małpy są strasznie denerwujące i wielokrotnie jak próbowałem sam przejść tą misję, to ginąłem przez te ich kamienie. Zobaczymy, jak to wow, będzie w dzisiejszym odcinku. No, no niech cię ty małpo. Ile ja już przez was żyć... No nie! Nie, nie, nie! Co to było? Zostało mi mało co życia. To wszystko przez to, że fatalnie upadłem. Wow, prawie uderzyła tym kamieniem, mógłbym zginąć. Ale się jakoś udało. I teraz tak, teraz jest takie miejsce. Stąd wychodzą te gepardy, bo to chyba gepardy są, czy lamparty? Nie no, chyba lampart jest inny kolor. No dla mnie to będą gepardy. Ich tu chyba 6 wychodzi około. Widzicie, lepiej nie dać im wyjść wszystkim, tylko stanąć przy wejściu. O, i ten szaman nagle się pojawia i powoduje, że to znika. Ot tak, takie dziwne coś. O, ta małpo. Giń, giń małpo, bo nie chcę cię małpo widzieć. Dobrze. Teraz tutaj, aha. O, życie, przydało się życie. O, giń. O, tu jest taka kula. Mówię wam, że póki ona się toczy, nie warto jej dotykać, bo inaczej zginiecie, jeżeli... Wystarczy, że słabiutko się ją dotknie. O, giń. Bardzo ładnie. Ty też giń. Pięknie bym wręcz powiedział, że jest. O, tu kolejna kula. Tam jest, widzicie, to słoneczko takie, co daje nam dodatkowe życie będzie, ale nie idę po nie. Tu można łatwo się zabić, idąc po coś takiego. Oj, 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 zdałeś radę. No nie, ty małpiszonie. No co jest? Co za małpy? Z wszystkich stron mnie uderzają. Oj, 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 ej. Nie wolno tak, małpiszony. O, wow, ten gepard niezły był, dość trudny. I jest, super. Checkpoint. Zwykle ginąłem przed tym checkpointem, dlatego jestem taki ucieszony. Oj, kolejne gepardy. Jak widzicie, tu chyba znów 6 ich jest. Czekajcie, policzymy. 3. To jest czwarty. Oj, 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 uderzył mnie, fuck.
No nie, to jest chyba piąty, a to szósty, czyli powinien być ostatni. O, jest ostatni, super. Ja niestety mam strasznie, ale to, a tu nic nie ma. Strasznie mało życia. Dlatego jestem tak wkurzony w ogóle, co ten głaz tam robi? Aha, on się ma toczyć. <laughs> Spoko. Uciekaj, Simba, uciekaj! Run, Simba, run! Wow. Świetnie. What? What the fuck? Co to było? Jejku, zawał na miejscu. Nie spodziewałem się. W ogóle widzicie, że checkpoint się zmienił? Teraz jesteśmy już owłosieni na tym checkpoincie. Tak jest, się troszkę pozmieniało. Ale naprawdę, ten gepard mnie wystraszył. Zaiste. Nie spodziewałem się tego z jego strony. Ej, no, co ty robisz? Wychodź. No, one nie mają... No nie, no, czeka na mnie. No fuck, znów się spóźniłem. Oj, trzeba się odsunąć może, zanim on skoczy. O, tak jest dobrze. Otwieraj mi drogę, szamanie, pawiani. <laughs> A teraz znów Simba uciekaj, bo jak cię głaz dopadnie, to będzie po tobie. Wow, jejku, teraz było naprawdę blisko. Gdzie jesteś? A tam jesteś. No wychodź. Wow, dostał. A, fuck. Dostaliśmy troszeczkę. Mam nadzieję, że tu gdzieś życie jest. O, giń małpo. Kolejna małpa. I kolejna. O, i super, i życie. Oj, ojejku. Czy ja na dół nie mam zeskoczyć? Chyba miałem na dół zeskoczyć. Ale chyba po tej stronie miałem zeskoczyć. Tak, tutaj miałem. Bo tutaj jest o kula, która zaraz się będzie toczyć. Tylko nie umiem jej... O, zepchnąłem, super. W ogóle żyć mam dość dużo. Na to nie mam narzekać, że jest mało życia. Czekajcie, gdzie ja teraz mam skoczyć? A, tu są takie, a to cwane, widzicie. Nawet nie zauważyłem tego na pierwszy rzut oka. Wow, ta małpa we mnie rzuca. Co za małpiszon, rzuci, ja cię wykończę. No a, małpo. Jak mogłaś. Widzicie, te małpy są strasznie uciążliwe. No fuck, naprawdę mało życia mam. Całą połowę, ojej, oj. A tu co? Ojejku, rzucają we mnie tutaj jakieś... Nie wiem, czy ja do góry mam iść, czy na dół? To... A, spójrzcie, to mi ryk powiększyło, ale fajnie, teraz będę miał taki duży. Wow, teraz to ten ryk ma chyba większy zasięg, tak mi się zdaje. No ale nie wiem, czy mi się dobrze zdaje, czy nie. Oj, to chyba nie tutaj. Tutaj chyba trzeba wejść, tak mi się też... Tak, tutaj. I stąd spadać ma kula. Gdzie się potoczysz, kulo? Wow. Jejku, widzieliście, prawie mnie trafiła małpa jedna. Myślę, że to już jest Aj, tu jeszcze kolejne gepardy, och.
Kolejne dziadowskie gepardy, te trzeci. Naprawdę są strasznie uciążliwe, ale jakoś sobie z nimi dajemy radę. W ogóle, jak ktoś z was oglądał, na pewno Króla Lwa, a ja zawsze mówię o tym, że pewnie wszyscy oglądali, Azarisz. Azalisz. To jednak tam nie było żadnych gepardów. Ci twórcy trochę przesadzili, dali mi zbyt trudnych rywali. Czy tu coś jest? A tu na dół trzeba spaść. Teraz też na dół. Gdzie tam były gepardy? Tam nie było gepardów. Tam były tylko hieny. Co jest? To jest koniec! A koniec misji.
You must take your place in the circle of life.
No i było powiedziane, musisz zająć swoje miejsce w kręgu życia. I mamy misję Be Prepared. Ona jest naprawdę trudna, strasznie trudna misja. Próbowałem ją przejść, ale niestety jeszcze mi się nie udało, więc sami widzicie. Ale cóż, na pewno myślę, że w kolejnym odcinku uda mi się przejść ją. <laughs> Myślę, że nie zawiodę was, bo jeszcze oprócz tej misji będzie jedna, a potem jeszcze jedna, czyli trzy misje łącznie z tą, tak mi się zdaje, że tyle ich zostało. No ale jak będzie, to się sami przekonacie już za niedługo. Nie przedłużamy. Cześć i czołem, nara!